Dzień dobry Państwu, witamy na kanale Negocjuj z głową. Nazywam się Krzysztof Jukowski, ze mną jest dzisiaj Radek Winiarczyk.
Cześć Krzysiek.
Cześć Radku, miło Ciebie widzieć.
Również.
Radek zajmuje się sprzedażą samochodów, jesteś brokerem samochodowym, tak?
Od ośmiu lat zajmuję się sprzedażą samochodów nowych i używanych, współpracując z dealerami w zasadzie z całego kraju, największymi placami poleasingowymi, a także dostawcami z zagranicy, jeżeli chodzi o nietypowe zamówienia.
Ja zajmuję się negocjacjami i zakupami. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jakie, jakie są najczęstsze błędy przy sprzedaży i zakupie samochodów. Mam nadzieję, że to będzie dla Was bardzo interesujące. Zaczynamy. Pierwsza rzecz, o której chcielibyśmy porozmawiać, to są emocje. Czy myślisz, Radku, że emocje do czegokolwiek są przydatne przy zakupie lub sprzedaży samochodu?
E, przy zakupie i sprzedaży samochodów totalnie wyłączamy emocje. Nie kierujemy się, nie kierujemy się sercem, kierujemy się bardziej rozumem. Często jest tak, że na emocje mają wpływ, ma wpływ wielu czynników. To jest sytuacja rodzinna. Mąż z żoną kupują sobie samochód. Żona chce czerwony, mąż chce czarny.
Ale to nie jest tak, że tylko kobiety ulegają emocjom, tylko panowie również, prawda?
Mężczyźni jak najbardziej. W grę.
A po czym poznać, że człowiek jest pod wpływem emocji? Czyli jeżeli ty na przykład jesteś właśnie sprzedawcą, bo jesteś sprzedawcą i masz po drugiej stronie klienta, i po czym poznasz, że ten klient rzeczywiście działa przez emocje?
Mhm. Mhm. Zwykle to jest tak, że jest zafiksowany na jeden konkretny model samochodu, którym najczęściej...
Jakby mówił o mnie.
<laughs> Absolutnie. My wiedzieliśmy, czego chcemy.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Kwestia jest tego typu, że często jest tak, że mamy w głowie wymyślony samochód, którego wcześniej nie jeździliśmy, nie testowaliśmy, nie jeździliśmy nim, ale mamy wyobrażenie, że to jest to. I tu działa ten, ten element emocji, kiedy my przychodzimy do salonu i handlowiec oczywiście robi nam super ofertę. Często jest tak też, że ta oferta jest sztucznie zawyżona, żeby klient otrzymał większy rabat. A co z tym idzie?
Ale, no, ale to już, Radku, wchodzimy w temat właśnie ceny, a na razie jeszcze właśnie te emocje.
Mhm. Jasne. Okej.
Widzisz człowieka, który przychodzi do salonu albo przychodzi do ciebie i od razu, tak jak wspomniałeś na początku, myśli tylko o jednym modelu.
Mhm. Tak.
E, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego on ma w głowie tylko jeden model i dlaczego to może być właśnie wada zakupu auta?
Przede wszystkim ma na to wpływ, mają na to wpływ dobrzy doradcy. O, to jest, to jest ten element, gdzie potrafią nam namieszać troszeczkę w głowie. Im więcej podpytujemy osób, które nie są fachowcami w swojej branży, tym dostajemy więcej informacji, które powodują pewne zakłopotanie klienta.
A, a teraz z drugiej strony, rozumiem, że ty jako sprzedawca czasami zabierasz klienta na taką wycieczkę po salonie, pokazujesz jeden model, drugi, co przecież salon najczęściej robi? Próbuje namówić klienta, żeby rzeczywiście wsiadł do samochodu.
Oczywiście, że tak.
Po co to jest? Powiedz.
Jeżeli wchodzimy do samochodu, który jest przede wszystkim bardzo dobrze wyposażony, a samochody demo, demonstracyjne dealerów zwykle są doposażone maksymalnie, klient wchodząc do takiego samochodu nagle widzi wow.
I tak, to jest to, czego chcę. Później robi się no, troszeczkę ciekawiej, jak dochodzimy do momentu konfiguracji tego samochodu i chcemy go zrobić sobie w taki sposób, jak go testowaliśmy.
Zauważ, jak sprzedawcy działają właśnie na klientów, którzy siedzą w samochodzie, są wygodnie dopieszczeni ciepłym właśnie fotelem, czy też właśnie tą podgrzewaną kierownicą i wtedy rzeczywiście oni już na gruncie emocji, niestety na podkładzie właśnie emocjonalnym, łatwiej przyjmują każdą konfigurację.
Mhm. Tak.
To jest ten moment, żeby rzeczywiście im powiedzieć, potrzebujesz koniecznie tego, tego, tego lub tamtego, tak?
Oczywiście, że tak. Oczywiście. W, w swoim, w swojej pracy konfigurowałem setki, jak, no może nie tysiące, ale na pewno setki samochodów różnych. Często jest tak, że handlowcy w salonach mają dopłaty za różne rzeczy. My tutaj działamy na takiej zasadzie, że wrzucamy do samochodu to, co jest faktycznie potrzebne klientowi. To nie są elementy, których w ogóle nie będzie korzystał podczas jazdy, a są w dodatkowych pakietach, które są oczywiście dodatkowo płatne.
Czyli skoro kierujemy teraz nasze porady dla Was wszystkich, którzy myślicie o zakupie samochodu, pamiętajcie o jednym, emocje są czymś, co powinniście ostudzić w domu. Zanim pójdziecie do dealera, zanim pójdziecie do salonu, zanim będziecie jeździć jakimkolwiek próbnym samochodem, trzeba te emocje w sobie wystudzić i wzajemnie też po prostu porozmawiać, na przykład właśnie mąż i żona, co my naprawdę potrzebujemy, tak?
Dokładnie. Mhm. Dokładnie.
Czy temu właśnie przydatne są te różne online'owe konfiguratory albo różne właśnie przeglądarki ofert na rynku?
Znaczy, generalnie konfiguratory internetowe służą nam tylko do tego, żeby zobaczyć, co ile kosztuje jako dopłata, ponieważ konfigurator internetowy nie da nam fizy- na końcu fizycznej ceny za samochód po ewentualnym rabacie.
Aha.
E, tylko tak czy inaczej, jeżeli wyślemy konfigurację, to skontaktuje się z nami ktoś z salonu.
Jakby nie było, możemy sobie wtedy w tym konfiguratorze na chłodno pomyśleć, czy rzeczywiście nam ta podgrzewana kierownica jest potrzebna, albo rzeczywiście fotele podgrzewane i wtedy, kiedy wkraczamy do salonu, możemy ze spokojem powiedzieć nie, jest to fajne, miłe i przyjemne, ale nie, tego nie potrzebuję z jakichkolwiek względów, tak?
Tak. Oczywiście. Ale Krzyśku, jest bardzo fajny sposób, żeby te emocje troszeczkę ostudzić. Eee, to jest po prostu nie konfiguracja jednego samochodu danej marki, tylko skonfigurować sobie trzy i trzema samochodami się przejechać przede wszystkim.
O właśnie, dokładnie. I wtedy można poczuć jakąś różnicę, ale przynajmniej też głowa będzie odwiedziona od tego jednego wbitego punkcika lub tej gwiazdeczki, prawda?
Dokładnie. Dokładnie.
Czyli zobaczcie, emocje wcale nie pomagają w zakupie, wystrzegajcie się ich i rzeczywiście stosujcie wszelkie możliwe metody schładzania swojego temperamentu oraz swoich potrzeb, tak ażebyście poszli właśnie na spotkanie ze sprzedawcą. Tutaj Radek jest też waszym pomocnikiem. To jest człowiek, który rzeczywiście wam ma pomagać, a nie sprzedawcom.
Służę pomocą.
I jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, takiego właśnie brokera jak Radek możecie się pytać, tak aby wam pokazał alternatywę dla waszego tego pierwszego wyboru, bo ten pierwszy wybór niestety najczęściej jest właśnie obarczony jakimś obciążeniem emocjonalnym.
A plus jest tego wszystkiego taki, że nie jestem związany z jedną marką, nie mam swojej ulubionej marki, ja po prostu kocham samochody, więc, e, więc staram się tą miłość gdzieś przekazać też na klienta.
Natomiast co jest, co jest bardzo istotne, staram się bardziej doradzić niż sprzedać. Ja nie jestem sprzedawcą, ja jestem doradcą.
A po czym jeszcze, ostatnie moje pytanie, a po czym najbardziej widać, że komuś bardzo zależy? Że bardzo zależy na przykład właśnie kupującemu, że on koniecznie chce coś kupić. Po czym to widać?
Myślę, że to jest pierwszy, pierwszy sygnał, że akceptuje każdą ofertę. On po prostu chce ten samochód i nie liczy się nic dookoła. Nie sprawdzając, nie porównując, po prostu jest zafiksowany, klapki na oczach, to jest ten wybór.
Bo jakby nie patrzeć, no samochodów na rynku jest mnóstwo, prawda?
Oczywiście.
No chyba że ktoś rzeczywiście poluje na jakiś rocznik tysiąc dziewięćset dwudziesty albo dwudziesty pierwszy, ale to tutaj rzeczywiście wy najprawdopodobniej po takie modele nie sięgacie, więc samochodów jest bardzo dużo, nie tylko z jednym trzeba rzeczywiście się ożenić, a można dokonać to z wieloma.
Tak.
W ciągu waszego życia będziecie dokonywać bardzo wielu takich wyborów, więc pamiętajcie o tym, żeby emocje rzeczywiście odłożyć na bok.
Tak jest. sto procent zgody.
No to się zgadzamy. Super.
Oczywiście, że tak.